Hej, ketchupki, z tej strony Emilka, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj będziemy sobie kopać. Te wydarzenie mi się, się już na szczęście skończyło, bo za bardzo go nie lubię. I dzisiaj zrobimy sobie takie normalne kopanie. Będziemy sobie grać w kopanie i tyle. X D. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, dzyndzolcie dzwonkiem i możemy w sumie już zaczynać. Tylko najpierw bym chciała wam powiedzieć, że możecie robić em, dla mnie parkoury pod nazwą ketchup. Nie, nie ketchup. Czekajcie. Em, dla ketchupa. Em, normalnie dla ketchupa. O tak normalnie możecie mi robić parkoury. I na jakimś odcinku, jeśli uzbierze się bardzo dużo takich, em, takich parkurów, to em, właśnie... A jak to się nazywa? No do licha. E, to będę robić odcinek, jak przychodzę wasze parkury. Dla mnie, czy coś takiego. Jezus Maria, nie umiem się wyspowiadać, wyspo, wyspowiadać, wysło, wysławiać, no dokładnie. Ym, więc tak, możemy w sumie już zaczynać. Tylko pogłaszmy jeszcze tego krabika. I Jezus Maria. I zaczynajmy. Opsa. Się ładuje. Mam nadzieję, że trafimy na jakieś fajne kopalnie. No to jest całkiem spoko. Bierzmy sobie. Opsa, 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 opsa. Ojejku, skończyło nam się. Opsa. No, że coś tu będzie, nie ma. Czekajcie, bo to chyba tu jest jakaś też kopalnia, z tego co wiem. No, dokładnie. Opsa, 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 opsa i opsa. Ym, mm, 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 mm. Opsa. Ym, o Jezus Maria. Nie przeszkadzajmy lepiej. Chodźmy sobie stąd, ktoś, ktoś już tam kopie. No i może już zacznijmy kopać. Jezus Maria, niektórzy jeszcze myślą, że jest dynamitowanie. To po prostu super. Chodźmy sobie tutaj kopmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ops, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ze mną. No i jeszcze w bok. Kurde.
Okej, czyli ktoś tu chce jednak kopać z tym, no to szkoda. Byłby na odcinku. Ale trudno. Opsa. O Jezus Maria. No jak na złość kopalnia jakaś głupia. O. Teraz się pewnie nie wydostanę. O, nie ma jak. Nie ma jak. No ja nie doskoczę, no. Trzeba by było zginąć, ale tutaj nie ma lawy. Ale powinna być. Gdzie te wyjście tu? Okej, tak, bo ja mam taki głupi pomysł, który może się nie udać przez to, że mam pełną, pełnego pita. Kurde. No, ja chcę tam doskoczyć, ale ja nie mogę doskoczyć, bo nie umiem. Kurde, nie wydostanę się stąd. Żegnajcie, drodzy widzowie. La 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 la. Nie, najpierw muszę uzbierać... Jezus Maria. Ja muszę najpierw uzbierać na ten, no, na drabinkę. Ym, tutaj może sobie uzbierzmy. Opsa, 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 opsa. Za trzydzieści, tak? Jezus Maria, jak ja nie lubię zbierać na drabinę. Tak mnie denerwuje, że ja się kręcę. Ja chcę skarb. Ja chcę skarb. Skarb tu? Nie. Ja muszę mieć skarb. Cicho. Najwyżej pójdę na jakieś inne kopanie, ale ja skarbik muszę mieć. La, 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 la. Nie, to nie tu. Kurde, kurde, kurde. Chyba tam. Znając życie pewnie już nie zdążę, więc... Nie, no to jest bezsensowne, idę stąd nara. Wiem, że tam były kryształy, ale trudno. Ja muszę na takie normalne kopanie pójść. No, lagi mam, brawo ja. Ha. E, o Jezus Maria, no wszyscy wszystko mi wykopali, no. Z kim kopać? Nagrywam X D, już nie będę się tak mądrzeć, no. Ludzie, no ja chcę z kimś kopać. Znowu nie mili. Nie, a gdzie tu wyziki w ogóle tam? To sobie chodźmy stąd. I na kolejne kopanie. Chodźmy. Opsa, metalik.
No nareszcie jakieś normalne kopanie, no po prostu supera, nie, superaśnie. No i zabierają mi, no ja cię kręcę, no. Ja tu nagrywam, ludzie, nie zabierać mi. Opsa, opsa. Opsa. No ja chciałam tam kopać, no ludzie, psujecie mi odcinek. Nie lubicie mnie, czemu mnie nie lubicie? Przecież każdy powinien mnie lubić, właśnie, lub mnie. Masz mnie lubić, kobieto. No widzicie, oni mnie się boją. Oni tak specjalnie mi robią, no. Psują mi odcinek. Oni mnie nie lubią i koniec. Chciałam zapytać, czy ktoś chce ze mną kopać, albo z kim bym mogła, ale dobra, tam. Już sami kopmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie, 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 nie. Opsa. No ktoś ma zwierzaka. No ludzie, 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 ludzie. Opsa, opsa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, o Jezus Maria, jakie lagi. Dwa, tak, dwa, trzy, cztery, pięć, cztery. Lubię liczyć. U W, U W, Mikuś, U W. U W, U W, Mikuś, U W. Coś tam było? Nie wydawało mi się. Co? Co ile już? Czekaj to. Chyba już skręcamy. Dobra, tam nieważne, skręcamy i tak czy siak. Tu chcę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Aha. Dobra, tam. Sześć. Nie po kolei kopię, w sensie różnych tych kopię. No, no, no. No, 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 no. Jezus Maria, myślałam, że kopalnia jakaś. Brawo ja! Po prostu myślę przepięknie. Opsa.
No co jest? Ja chcę się wydostać, no właśnie. A teraz chyba jest jakaś kopalnia, albo mi się zdaje, ale proszę nie, ja bym chciała kopalnię. No! Ludzie! Ja chcę kopalnię, a tu kopalni nie ma. O! Piach. Możliwe, że będzie. Opsa. Kurde, nie stać mnie na drabinę. Ale cicho, może nie będzie, dobra, będzie. Nie ma. Ja to sobie... No, zacina mi się. Weźmy sobie ten rdzeń. Ten też. Um, um, co to, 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 skarb, skarb, skarb. Co, gdzie, gdzie? Gdzie skarb? Aha. To nie muszę kupować drabiny. No ludzie, jak na złość robicie napływ. Co wy głupi... Jesteście tacy głupi, czy co? Gdzie? Gdzie skarb? Ja chcę skarb. Ja chcę skarb. Ja chcę skarb. No i jestem na ostatnim. No super po prostu. No jestem przy Zygi. No i jestem na ostatnim. No widzowie naprawdę. W sensie widzowie. No ludzie, ty mnie nie lubisz. E, tamta baba mnie nie lubi. Za mną. No dobrze, za tobą idę, albo nie wyprzedzę cię. Ha, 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 ha. Jezus Maria. E, gdzie teraz? No, tutaj? O, skarb. Na trzy. Kto chce jeszcze skarb? Skarb. Jeszcze! Fajna alpaka. Chcesz kopać ze mną? Dobra, no. No, no, no okej. Chcę z tobą kopać. U W, U W, Mikuś, U W. Idę oddać. No to se idź. No idź, oddaj, oddaj, oddaj. Aha, dobra, wyjście chcesz zrobić, dobra. Dobry pomysł, kobito. Nie zapraszajcie mnie na parkura. No i nadal mam zero, no. Jestem na samym końcu, sam na sam. Tam kumi się skacze, chupi się.
Hop i siup. Ulala. Zaraz powinna być ta głupia kopalnia. Ile oddać Daria? Jaka Daria? Nie, ja nie Daria. No chyba, że o kimś innym gadasz, no to sorry. Po skarb chodź. Aha, dobra. Jezus Maria, czat mi się popsuł. Po skarb! Jejku, nie krzycz na tamtą kobietę, ona taka bidna się boi cię. Chyba. Co ja wygaduję? Nie mieszam się nie w swoje sprawy. Kopię dalej. X D. Już nie wiem, po co z nią kopię, skoro i tak byłam dalej. Ale pomogę tej babuni. O, siema alpaka. Pozdro ci. Pozdrawiam cię. Co tu masz? No skarb, no skarb. No i zabieraj mi diamenty. Skarb, no. No skarb, ludzie, skarb. Chodźcie po skarb. Skarbik, skarbik, skarbik. Nie zapraszać mnie do licha. Wiem, że zależy, żeby jakiś parkour był w topce czy coś takiego, ale proszę nie zapraszać mnie, bo ja tu postać mi sama w bok idzie. Aha. X D. Skarb kolejny, no ludzie. To, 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 ten, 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 ten? Nie. Chodź tu, kobieto, pomóż mi. No kobito, no te... Te kopanie to jakieś... Nie wiem co. Jakiś horror. Jeśli lubicie horrory, piszcie w komentarzach, U W. Ja chcę ten skalp. Skalbik. Dawać mi skalp. Gdzie ten skalp? No ludzie! Ej, ja tu... Aha, nie. Dobra, tam. Panie, to jest jakieś... okrucieństwo. Tam był chyba skarb. Dash, boom. Opsa. No, ja nie lubię świata. Świat jest okrutny, nara. No! Jejku. To jest najgorsze kopanie, które nagrywałam.
No i oczywiście sama wszystko muszę robić. To super. Dziękuję. Kocham was, buziaki. No. A i, a i zapraszam do mojego TikToka. U W, U W, Mikuś U W. Dobra, nie będę mówić U W, bo nie. I tyle. No, rusz się, alpako. No, snęła mi. Głupia alpaka. Dlatego nigdy nie lubiłam alpak. No i nie ma skarbu. Czekajcie, sobie wezmę koszmar. Zaraz mi się V I P skończy. I tyle. V I P mi się zaraz skończy. Um, no ile mi zostało? Um, no dwa... Jezus Maria, dwa dni mi zostały. Dwa dni! A ja nie zawsze mogę nagrywać. Czekajcie, zapiszę się ich. M G z wami K P. M. Ludzie, pozwólcie mi. Durna klawiatura. Nienawidzę świata. Koniec świata będzie za pięć minut. Tyle. No ja nic nie mogę tu robić. No, w sensie mogę, ale nikt mnie tu nie lubi. Odcinek mi nie wyszedł, więc nie musicie go oglądać. I tyle. E, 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 me, me, me. Alpaka mi zasnęła. No właśnie. Ty głupia alpaka, jesteś głupia. Po co ja dawałam ci uśmiecha, no. Ja cię kręcę, no. Pamiętajcie, ludzie, że dla alpak się nie wierzy. W sensie alpaki zwykle zasypiają, tak jak tamta alpaka, super, czy tam nie wiem jaka. I tyle, nie, nie kopcie z alpakami, bo one szybko zasypiają. I nie wiem, po co to ciągle mówię. To nonsens. I idę. Idę kopać. Ja chcę z wami kopać, ludzie. Ja chcę z wami, no. No ten odcinek jest bezsensowny. Wychodzę stąd. Oddam szybko kryształy. I tyle. Nie wiem, czy ten odcinek wstawię, bo jest bezsensowny.
Ciągle o tym gadam. Nie wiem czemu. I tyle, dobra. Eee, chciałam zakończyć teraz odcinek, ale przejdźmy sobie jeszcze jakiś jeden parkour. Bo w sumie nie wiem, czy się opłaca. Ale taki dziwny odcinek, dobra. Tam. Prywatne. No i przejdźmy sobie w cztery, cztery kolory. Opsa. Pogłaszczmy sobie zwierzaczki. I chodźmy. Najpierw oczywiście do fioletowego. Jezus Maria, zginęłam! Jak tak można zginąć? To jest nonsens. Co tu jest? A ja wiem, co tam jest. X D. Jestem mądra. Mądra kapusta. Kluski śląskie. Kompot, mądra kapusta. Zginę zaraz. Ha. Ej, no czemu to jest ta lawa z kamieniami jest fioletowa? Fu, granatowa, a nie fioletowa. Przecież to jest nonsens. Jak tak można? To powinno być fioletowe. Zgłaszam. Zgłaszam reklamację. W sensie nie reklamację, tylko zgłaszam, że źle zrobiono, wykonano ten parkour. Tak samo tam była lawa czerwona, czy tam nie wiem jaka. No nie, czemu ja tu weszłam? Ja nie lubię szukania klucza. Gdzie ty jesteś, głupi kluczu? O! No jak szybko poszło, no sama się zdziwiłam, X D. Gdzie to prowadzi? Aha! Bezsensowne to, ale okej. Okay. Opsa. O Jezus Maria. Opsa. To chyba jednak nie, na pewno... O, aha. Nic nie mówiłam. Opsa. O nie, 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 nie. Asypenia. No, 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 no. Teraz znowu. Opsa. I teraz znowu. Super. Jak ja się cieszę. O! Dobra. I został nam czerwony.
Kończymy odcinek. Się go w ogóle wstawię. A znając życie muszę wstawić, bo dawno nie było odcinka. Nie wiem, co mi jest, ale rzadko teraz nagrywam odcinki. W sensie mam zrobione odcinki na zapas, ale nie zawsze mogę wstawić. I tyle. No i jeszcze wjeżdż-, w tym tygodniu, w sensie wy to oglądacie, czekaj, to dzisiaj jest chyba dziesiąty, prawda, Hubert?
Tam. Tak.
Dzisiaj jest dziesiąty, nie. Wy to oglądacie dziesiątego sierpnia, a ja, jest dzisiaj poniedziałek, to ja we czwartek, i tak jakby oglądacie to, w sensie wstawię to w poniedziałek, a w czwartek, em, albo w piątek, albo w sobotę iks de, em, jadę do babci na tydzień, a potem do kolejnej <laughs> babci na tydzień, a potem jest rok szkolny, więc będę trochę rzadziej, em, robić odcinki, więc mam nadzieję, że się nie obrazicie. Em, I tyle. Nie wiem czemu, ale dzisiaj rano wbiłam czterdziesty siódmy level, a już tyle mi brakuje iks de. No super po prostu. No dobra. Em, więc em, to chyba by było na tyle. Na przyszłość będę z kimś znajomym kopać, albo w ogóle jakichś innych tych. Em, no i chyba było na tyle, jak to mówiłam. Zostawcie łapkę w górę, subujcie kanał, dzyndzol-, dzyndzolcie dzwonkiem i pa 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 pa!